Dzisiaj jedna z najbardziej ruchliwych, a niegdyś zdecydowanie bardziej senna ulica to ulica nosząca dzisiaj nazwę, imię słynnego polskiego XIX-wiecznego kompozytora Stanisława Moniuszki. I o tej ulicy, która niegdyś nazywała się Triebelerstrasse, chciałbym Państwu w dzisiejszym odcinku opowiedzieć. Ta ulica nie ma jakiegoś starożytnego, średniowiecznego rodowodu, ani nawet w czasach nowożytnych nie powstała. No to w takim razie kiedy? No, powstaje w drugiej połowie dopiero wieku XIX i jej powstanie związane jest z rozbudową imperium przemysłowego rodziny Frenzlów, a właściwie syna Johanna Gottloba Frenzla, czyli Teodora, który postanawia zbudować zupełnie nowy zakład właśnie przy ulicy, która w przyszłości będzie nazywała się ulicą Triebelerstrasse. No, ulica nie zasługiwała nawet na brukowaną początkowo jezdnię, tylko kawałek miał taką nawierzchnię trwałą. Był to odcinek pomiędzy Placem Inwalidów, tutaj skrzyżowania, na którym się teraz znajduje, gdzie Teodor Frenzel wybudował sobie wspaniałą rezydencję, do jego zakładów. Tylko tutaj, w związku z tym, że poruszały się ciężkie wozy, była nawierzchnia trwała, natomiast dalej od skrzyżowania z ulicą Strzelców biegła już droga gruntowa, szeroki gościniec, który jeszcze takim był na początku XX wieku i dopiero w dwudziestoleciu międzywojennym postanowiono tutaj zrobić nową nawierzchnię, znacznie bardziej trwałą. Przed wojną ulica ta nosiła nazwę Triebelerstrasse, ano dlatego, że prowadziła faktycznie, no właściwie można powiedzieć, że można było tą drogą dojechać do Trzebiela, a Triebiel, tak brzmiała nazwa po niemiecku, tejże bardzo ważnej dla naszego regionu miejscowości, dzisiaj wsi, natomiast przez wieki było to miasto. Miasto, które pierwszy raz było wzmiankowane już w 1301 roku i stanowiło ono odrębne państwo stanowe, Trzebiel, po czym dzięki wspólnym właścicielom z państwem stanowym Żary stało się zjednoczonym państwem stanowym Żary Trzebiel i pozostawało do drugiej połowy wieku XVIII we władaniu rodu von Promnitz. Trzebiel to miejscowość, z której wywodzą się słynni ludzie, tacy jak chociażby Jan Benedykt Solfa. Był to lekarz nadworny Zygmunta Starego.
który no, stał się patronem naszej żarskiej uczelni wyższej, Wyższej Łużyckiej Szkoły Humanistycznej, a właśnie pochodził z Trzebiela. Z Trzebielem był związany na przykład taki berliński fabrykant bawełny, żyjący na przełomie XVIII i XIX wieku. Nazywał się August Christian Janowitz. No takie nazwisko brzmiące słowiańsko, no bo też i Trzebiel był takim głównym ośrodkiem społeczności słowiańskiej na naszym terenie. O ile Żary od samego początku zdominowane były przez ludność niemieckojęzyczną, no to Trzebiel był zamieszkiwany także przez mieszczan posługujących się językiem serbo-łużyckim, także bardzo długo odprawiano tam w miejscowym kościele parafialnym mszę w języku wendyjskim, czyli właśnie serbo-łużyckim. No i był to znany ośrodek na Łużycach właśnie, gdzie bardzo długo ta tożsamość łużycka funkcjonowała. No a Trzebiel po wojnie, no niestety, został na skutek działań wojennych i późniejszego szabru, dewastacji mocno zniszczony, przez co zmniejszyła się liczba mieszkańców, no i w związku z tym miejscowość straciła prawa miejskie. Po wojnie ciekawa jest historia z nazwą, ponieważ funkcjonowała nazwa Trąby i ta nazwa będzie dłużej funkcjonowała jako określenie nadleśnictwa. Ono będzie jeszcze w latach 50. używać takiej nazwy. Zresztą nadleśnictwa mają to do siebie, że rzadko zmieniają nazwy, często to są nazwy historyczne, dawne, już obecnie niefunkcjonujące. No ale zmieniono także nazwę później na Łużycką, bo po łużycku to Trzebule i tak też po polsku się nazywało Trzebule, dlatego też ta ulica, ta Triebelerstrasse, nazywała się po wojnie przez drugą połowę lat 40. Ulicą Trzebulską, zgodnie z historią. Natomiast na początku lat 50. Miejska Rada Narodowa podjęła decyzję o zmianie nazwy. Generalnie w tej części miasta nazwy zostały pozmieniane. Dawne nazwy, które tutaj były po Niemcach i były tłumaczone później na język polski, takie jak chociażby ulica Zemszowa, czyli prowadząca w kierunku do Lubska. No, te nazwy zostały pozmieniane, no i ta ulica zaczęła być nazywana ulicą Stanisława Moniuszki i taką ją wszyscy dzisiaj znają, pod taką nazwą. No dobrze, no a kto mieszkał przy tej ulicy? Patrząc po zabudowie widać, że generalnie przeważała tutaj ludność niezbyt zamożna. Była to ulica zamieszkała przede wszystkim przez robotników. Oczywiście dominują tutaj tkacze.
Ale również rzemieślnicy i tutaj w kamienicy pod dwunastką mieszkało aż dwóch producentów butów, mianowicie Friedrich Dreger oraz Adam Hoffmann, którzy tutaj mieli swoje warsztaty, no i tutaj też mieszkali, ale co ciekawe, mieszkał tutaj również inżynier Buchwald, także i młodzi inżynierowie na dorobku także wybierali tego rodzaju niezbyt drogie czynszówki, które tutaj dominowały. Tak, za moimi plecami jest właśnie kompleks fabryczny, który został zbudowany dla nowych krosien żakardowych przez Teodora Frenzla. To właśnie on dał początek tejże ulicy. No ale jeszcze jedna takie miejsce, taki punkt sprawił, że ulica przebiega w takim kształcie, a nie innym. Mianowicie tutaj znajdował się i do dzisiaj znajduje się targowisko, tyle że kiedyś nazywało się ono Wichmarkt, czyli był to targ bydlęcy. Natomiast oczywiście handlowano nie tylko bydłem, ale także innymi produktami, ale przede wszystkim rolnymi. No i tradycja miejsca do dzisiaj pozostaje. Tak, ta ulica równie dobrze mogłaby się nazywać przed wojną ulicą Płotkową, ponieważ tu, gdzie dzisiaj mamy żywopłoty, były małe drewniane płotki. No a to dlatego, że mieszkańcy byli, jak już wiemy, w większości niezbyt zamożni, więc mieli przed domami ogródki, gdzie mogli sobie uprawiać kwiatki lub jakieś warzywka. Takie płotki nie zdarzały się w Śródmieściu, tam oczywiście dominowały i do dzisiaj pozostały jeszcze gdzieniegdzie kute, solidne ogrodzenia. No tutaj mieszkańców na coś takiego nie było stać, no i dzięki temu ta ulica miała swój niepowtarzalny wygląd. To taka jedyna chyba ulica w mieście, gdzie tych płotków było tak wiele. No, pozostały do dzisiaj kamienice zamieszkałe przez przedstawicieli klasy robotniczej. Co ciekawe, nawet kolorystyka budynków do dzisiaj się nie zmieniła. No mam nadzieję, że były jednak odnawiane od tych 100 lat, które minęły od ich wybudowania. Natomiast zostało nawet jedno drzewo, które jest na starych pocztówkach. Tu zresztą za moimi plecami znajdował się kiedyś wspaniały brzozowy zagajnik. No a skręcało się też w uliczkę, którą do dzisiaj niektórzy pamiętają jako Czarną Dróżkę. I to też jest ciekawa sprawa, bo taka nazwa funkcjonuje chyba jeszcze, mam nadzieję, dzisiaj, tego łącznika, który łączy ulicę Moniuszki z ulicą Jagiellońską. Natomiast jest to nazwa przedwojenna. Na starym przedwojennym planie również jest napisane, iż jest to Schwarze Weg, czyli właśnie Czarna Dróżka. Także ciekawe jest to, że nazwa mimo zmiany, wymiany ludności, zmiany przynależności państwowej, nazwa pozostała.
Tak, mimo że była to ulica zamieszkana przez te biedniejsze warstwy żarskiego przedwojennego społeczeństwa, to była to ulica wyposażona bardzo dobrze w podziemną infrastrukturę miejską, także doprowadzono tutaj gaz do oświetlenia, były tutaj gazowe lampy, no a jak widać, budując kamienice narożne tutaj na skrzyżowaniu z ulicą Lotników, budowano już kamienice ze ściętymi rogami, tak żeby umożliwić łatwiejszą obserwację każdemu skręcającemu, także przewidywano, że tutaj ruch będzie w przyszłości wzrastał, więc myślano perspektywicznie, budując tą ulicę i w związku z tym była tutaj bieżąca woda, no i była także kanalizacja i to będzie powód, dla którego ta ulica w przyszłości będzie zabudowywana na nowo, bo w czasach PRL-u okaże się, że łatwiej będzie wznosić nowe budynki na miejscu starych, gdzie już było uzbrojenie w podziemną infrastrukturę, niż budować po prostu gdzieś od nowa, bo jak to w socjalistycznej gospodarce, żeby coś wybudować, musiało to uzgodnić kilka firm, zjednoczeń, a jedni mają takie plany pięcioletnie, a inni takie plany. No i w związku z tym najprostsze rozwiązanie: wyburzyć nawet zdrową kamienicę, a w jej miejscu zbudować blok, no i plan oddania nowych budynków po prostu wykonać. Stąd też tutaj w latach 60., na przełomie lat 60. i 70., no, zagładę spotkało kilka bardzo ciekawych wielkomiejskich kamienic. Z tej wielkomiejskiej, mieszczańskiej zabudowy pozostała taka jedyna kamienica, która znajduje się tutaj na skrzyżowaniu z ulicą Karola Kurpińskiego. Ta kamienica po wojnie została zubożona o elementy wystroju, no bo po prostu tak było prościej i taniej dokonać remontu, nie odnawiając tych wszystkich detali architektonicznych, które zdobiły tą kamienicę, która, no cóż, przed wojną wyglądała dużo lepiej niż współcześnie. Do tej kamienicy przylegała inna kamienica, po której dzisiaj już nie ma śladu, natomiast w jej miejscu stoi plomba, czyli stoi ten budynek, ten blok zbudowany z wielkiej płyty, który postanowiono właśnie posadowić na fundamentach w miejscu, gdzie znajdowała się ta wcześniejsza kamienica. Powiedziałem, że tutaj na ulicy Moniuszki mieszkała ludność biedniejsza, ale mieszkali także ci, którzy należeli do klasy średniej. Byli to specjaliści, urzędnicy, nauczyciele, ale również mieszkali tutaj właściciele fabryk. Mieszkał tutaj chociażby Heinz Appelt, no a przede wszystkim bracia Kozakowie. Mianowicie mieszkał tutaj Teodor Kozak, do którego należały zakłady Zakłady, które szyły odzież, no to późniejsza żarska odzieżówka. I w związku z tym, że ona znajdowała się tutaj przy ulicy Strzelców, te zakłady, to właściciel musiał mieć także tutaj swoją siedzibę, jak to wcześniej bywało. W 1914 roku nad tą ulicą przeleciał sterowiec, co zostało uwiecznione na starej fotografii. Przelatuje właśnie w poprzek ulicy Moniuszki nad zakładami Teodora Kozaka, późniejszą odzieżówką. Prawdopodobnie jest to LZ-16. Był to sterowiec, który weźmie udział w czasie I wojny światowej w bombardowaniach Warszawy. No ale zdjęcie pochodzi jeszcze sprzed wybuchu wojny, także wielka atrakcja, latające cygaro pojawiło się nad ulicą Moniuszki, no i nad miastem, ale to tutaj w pobliżu został uwieczniony na starym zdjęciu. Tak więc podsumowując, ulica Moniuszki dzisiaj jedna z głównych arterii komunikacyjnych miasta, kiedyś była spokojną ulicą zamieszkaną przez ludzi ciężko pracujących. Zresztą taki jest i dzisiaj. Dzisiaj jest to demograficzne centrum miasta. Dziękuję Państwu za uwagę.